Witamy, Rynek Główny w Krakowie. Świąteczna atmosfera. Tradycyjnie w pierwszy czwartek grudnia u stóp pomnika Adama Mickiewicza odbywa się konkurs szopek krakowskich. Wspaniali artyści wystawiają swoje prace, by po chwili, czyli w samo południe, udać się korowodem na scenę, gdzie będą przedstawiać swoje prace, a następnie do Pałacu Krzysztofory, czyli Muzeum Krakowa, gdzie obradować będzie jury.
Anniversary one hundred years of the uh, international uh, exhibition. First time when Nativity scene won over there. Proszę Państwa, jeszcze jeden dodatek do tego, bo y, ta szopka nawiązuje właśnie do wystawy światowej, gdzie znajdowała się Krakowa Michał Niezabitowski, więc można go albo tutaj złapać, albo pod namiotem. Witamy pana dyrektora, a my ruszamy dalej y, oglądać i komentować kolejne prace. Czy mamy autora tej szopki? Nie mamy numerka, ale mamy za to Matejkę malującego hołd pruski. No dobrze, miniatura. Tutaj zapraszamy cię serdecznie. Przedstaw się.
Również młody szopkarz.
Tak, Zbigniew Gilert.
Która to twoja szopka?
Pięćdziesiąta trzecia.
Pięćdziesiąta trzecia szopka. Proszę Państwa, niektórzy szopkarze nawet tyle nie żyją na świecie, ile pan robi szopki.
Ich, ich rodzice tyle nie żyją.
Rozumiem, że to rodzinna tradycja.
Jest rodzina. Ojciec.
No, proszę Państwa, Tadeusz Giler, czyli ojciec, wykonywał bardzo, bardzo słynne szopki krakowskie, pięknie wykonywane z detali staniolowych. No a w tym roku miniatura. Dlaczego miniatura? Tutaj mamy pana Gilerta, który wykonał dwie szopki, które są z kolei szopkami, jedna większa, druga mniejsza. Ja bardzo chciałbym to podkreślić, dlatego że to jest bardzo, bardzo tradycyjna architektura. No i znakomity pomysł. Proszę się przedstawić.
Tak? No jest moje imię Piotr Polak. Jestem, pochodzę z Krakowa. To jest moja ósma już szopka krakowska. No takiej po prostu, no. Tutaj jest coś takiego, że jest y, dorożka wyjeżdżająca z bramy, zatrzymująca się i
Dobrze, ale mamy też w gablocie piękną szopeczkę tutaj miniaturową. Czy jest autor?
To zapraszamy do nas.
Autor, autor bezpiecznie za łańcuchami.
Zapraszamy tutaj na, na stopień, proszę się przedstawić. Pan Zbigniew, pan. Czy tylko miniatura? Bo pan czasem robi więcej szopek.
Tak, tak.
No i musisz powiedzieć, który to już raz
No, znowu wleźli.
pięćdziesiąt pięć lat, więc mamy również
osiemnaście cały czas. No właśnie, więc mogę po prostu
Dobrze, to powiedz nam, co
A ja chciałam pan konkretnie. Jeszcze jakby się pan przesunął.
Człowiek legenda. Od piątego roku życia, gdy poszedł pierwszy raz z dziadkiem na konkurs, wystawia szopki Dariusz Czyż.
Do dziewięciu lat, więc no tutaj mamy bardzo tradycyjną formę. Powiedz mi, jak ty zrobiłeś, że twoje wióry są takie pięknie równe?
Przygotowania do korowodu, który ruszy tuż po hejnale w południe.
Proszę Państwa, konkurs szopek krakowskich osiemdziesiąty trzeci przenosi się.
A ja chciałam panką drewnianą. Jeszcze jakby się pan przesunął.
Człowiek legenda. Od piątego roku życia, gdy poszedł pierwszy raz z dziadkiem na konkurs, wystawia szopki Dariusz Czyż.
Do dziewięciu lat, więc no tutaj mamy bardzo tradycyjną formę. Powiedz mi, jak ty zrobiłeś, że twoje wióry są takie pięknie równe?
Babcia wycinała butelki i tak jakby wklejała.
Super, czyli z lekką pomocą.
Przygotowania do korowodu, który ruszy tuż po hejnale w południe.
Proszę Państwa, konkurs szopek krakowskich osiemdziesiąty trzeci przenosi się.
Mamy w tym roku dwa takie wydarzenia związane z
Nie widać.
Ale oczywiście tam jest Rybnicka i Krakowiacy.
Byłem e...
Cześć. Paweł i Michał, poczekajcie na nas.
Oprawę muzyczną mam. Bez przerwy.
Nie, pogoda się udała. No, na maksa super.
Nie zatrzymuje się korowodu.
Wiesz, ile jest?
Tak.
Widzisz coś?
Potem do muzeum idziemy.
Trzyma tam tak, bo...
Blokować produkt.
Tak, tak.
Jest nadzieja.
Troszeczkę musimy nadrobić, bo nam y, dzieciaki uciekły. Dzieciaki uciekły.
Mogą te kijki Michał to lata.
Teraz to fajnie w słoneczku.
W tym roku rekordowa ilość dwieście pięćdziesiąt sześć szopek zgłoszonych do konkursu.
Pierwsze miejsce.
Szopki i ich autorzy barwnym korowodem udają się na rynek główny, gdzie na scenie nastąpi prezentacja tych cudnych dzieł.
Inwestować czas i środki mimo wszystko dla dzieci. Kolejna grupa. Chodzicie tymi schodami i przenosicie pracę do muzeum, ok? Ostrożnie, bo przelatujący nisko szopkarz to słabo się kończy.
Po zaprezentowaniu się widzom
Tak, ja wiem.
autorzy wraz ze swoimi szopkami udają się do Muzeum Krakowa, do Pałacu Krzysztofory.
Zapraszam was na środek, bo weszło, weszło was więcej grup, dlatego zrobiło się troszkę ciasno. Jeszcze idziemy na środek. Dobra? Ok. Do przodu, do przodu. Teraz jest wasze pięć. Sześć to jest dużo. Natomiast pięcioosobowe grupy jest ok. O, widzę, że użyliśmy surowców.
Ale przed wejściem w kierunku głównym na zewnątrz jestem z nią.
Zadzwonimy.
Szopki zostają wyniesione na drugie piętro przez uczestników konkursu do rejestracji i złożenia do oceny przez jury.
А вас как покормить?